Dobrze pani się odnajduje w tych social mediach?
To znaczy bardzo cieszę się z tego, że jest taki prawdziwy, realny kontakt z odbiorcą. Bo oprócz tego, że na wallu tym oficjalnym dostaję różne informacje i komentarze, to wiele osób do mnie pisze. I mam jakby, no widzę, jak działa to, co robię. Nie zawsze te osoby są na tyle, no nie wiem, śmiałe, żeby podejść po koncercie. To jest fajne. Kiedyś właśnie mówiłam o tym w wywiadzie przed chwilą, że kiedyś były listy. Dostawało się ton. Ja mam do tej pory na strychu nieotwarte listy, bo nie wyrabiałam się z tym, żeby przeczytać. One były długie, miały taką formę tradycyjną, grzecznościową. A teraz w zasadzie są to takie proste sygnały fajne. Oczywiście czasami ktoś się potrafi rozpisać, <laughs> ale no, tak jak powiedziałam, cenię to, że mam z ludźmi kontakt. Oczywiście są tego też złe strony. Przede wszystkim jest to totalny pochłaniacz czasu. Ale ja jako odbiorca również no, doceniam to, bo mogę być, nie wiem, za kulisami i obserwować pracę wielu swoich ukochanych artystów. Mogę się inspirować z stronami, nie wiem, taka jedna z moich ukochanych stron ArcFly o architekturze, gdzie no, jest to też źródło fantastycznych inspiracji.